Cześć, z tej strony Grzegorz i, i Gosia.
I Gosia.
Dzisiaj dotarliśmy do Stonehenge. Będziemy chcieli Wam pokazać, jaka jest różnica pomiędzy widokiem, jak można sobie pooglądać Stonehenge, płacąc za bilet, a jak można sobie pooglądać, nie płacąc za bilet.
Good morning.
Good
Good morning.
Do you have a booking today?
morning.
Yes, we've got a booking.
And what name is it? So, have you been to Stonehenge before?
Uh, just on the free side.
Okay.
<laughs>
So this is your ticket and map for the day.
Cool.
And what you can do now is go into the exhibition on your right through the glass sliding doors. And to reach the stones themselves, you can either walk for thirty minutes down the path ahead of you, or take a free bus from the other side of the glass building.
Mm-hmm. Cool. Cool.
Okay, brilliant.
Thank you so much.
Thank you very much.
Have a good day now.
Thank you.
Thank you. Po lewej stronie, tak jak widać, są darmowe autobusy.
Z którymi można pojechać sobie pod sam, pod sam pomnik, a możemy iść też na nogach trzydzieści minut niecałe.
Można pojechać. Tak.
Żeby była pełna jasność, my też dzisiaj nie płaciliśmy za bilet, z tego względu, że jesteśmy members of uh, National Trust i wtedy można sobie tu wejść za darmo. Uh,
Aczkolwiek trzeba wcześniej zabukować.
Tak. Shall we peek in?
Yes?
It's like a typ, jak typowy flat w Londynie.
O, wow. Muszę, muszę sprawdzić, słuchajcie. Okej. O, ała. Twarde. Oh.
Hello.
Hi. Yes, of course.
Ach, yes, somewhere.
Just give me one second. Oh, you got it.
Nice one. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Czyli tutaj przy samym wejściu do autobusów pan pyta się o bilety, żeby pokazać. Okej.
Hello.
Hello.
Thank you.
Thank you. Lata temu wybraliśmy się tutaj z dziećmi. Po drodze właściwie. Na szwy, tak.
Wracaliśmy wtedy z Polski czy z Niemiec?
I jechaliśmy do Szkocji.
Nie, na Kornwalię.
O, czy też, o no tak, na Kornwalię.
Tak, i zatrzymaliśmy się tutaj w nocy o godzinie drugiej, drugiej nad ranem.
Była bardzo nieatrakcyjna pogoda w tamtym momencie. Oczywiście e, e, w Stonehenge było wszystko zamknięte na kłódki.
Centrum, tak.
I wyszedł pan ochroniarz do nas i powiedzieliśmy ładnie, że no my bardzo chcemy zobaczyć Stonehenge, bo jednak przyjechaliśmy tutaj z tak daleka i, i jechaliśmy tyle godzin. No i rozumiemy to, że otwierają od dziewiątej trzydzieści, ale jak?
Ale czy jest jakakolwiek możliwość zobaczenia Stonehenge bez biletu?
I nas pan pięknie pokierował, gdzie mamy pojechać, gdzie mamy przejść. I stamtąd już było elegancko, pięknie widać Stonehenge. Oczywiście była noc, środek nocy, gwieździste niebo, mimo że
Dla nas <laughs> tak naprawdę tak.
dla nas tylko, bo na chwilkę się tylko rozpogodziło.
Na chwilkę się rozsunęło niebo.
I naprawdę rewelacja. Mieliśmy Stonehenge tylko wyłącznie dla siebie.
Aha. Czyli nawet tak naprawdę nie możemy wejść do środka.
Oczywiście, że nie. Ale możemy zrobić zdjęcie. Jeżeli przyjechalibyście tutaj na jakiekolwiek przesilenie, e, na przykład na, na letnie, znaczy na, na równonoc albo na przesilenie, to jest dostęp wtedy bezpłatny do, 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 do monumentu i też można sobie wejść całkiem do środka i dotknąć kamieni.
Tak. Na równonoc, tak. A to z tego względu, że jest to miejsce poniekąd święte dla niektórych, dla druidów.
Święto dla niektórych. I tutaj była wielka afera, jak wprowadzili opłaty za wstęp i tak dalej, i tak dalej. Jak główny druid U K sprzeciwił się i powiedział, że nie może pozwolić na to, żeby święte ich miejsce zostało skomercjalizowane w ten sposób, więc muszą przynajmniej zagwarantować, że podczas e, równonocy i przesileń będą mogli e, robić tutaj swoje rytuały e, bezpłatnie oczywiście.
Równonocy.
Jestem bardzo ciekawy, co sobie myślicie na temat, e, do czego w zasadzie służyło Stonehenge. Oczywiście jest wiele teorii, jest wiele hipotez, od kalendarza przez, e, przez różne świątynie, przez cmentarz i tak dalej, i tak dalej. Jakkolwiek chciałbym, żebyście w komentarzach napisali, co wy myślicie o tym, E, jaki był cel wybudowania Stonehenge. Niewiele osób wie, że w pięćdziesiątych latach tak naprawdę większość tych kamieni była ruszona. E, była pełna restauracja. Tak naprawdę nie wiemy, czy oryginalne, tak, czy wszystkie oryginalne kamienie wróciły na miejsce, czy to są niektóre podmienione.
Nie wiemy, co zostało usunięte.
Ale myślę, że no jest to, jest to ciekawe. To były wszystko tereny wojskowe. To jest olbrzymi, olbrzymi um, poligon zaraz obok.
Ciekawe, dlaczego teren wojskowy był akurat w tym miejscu, <laughs> gdzie jest Stonehenge.
Tak. No ale to tylko będziemy sobie tak dywagować tutaj. Mamy swoją teorię, ale ona być może jest na tyle radykalna, że nie będziemy publicznie, <laughs> nie będziemy jej publicznie tutaj omawiać, ale myślę, że
I abstrakcyjna. <laughs> Każdy ma opinię, prawda?
tak. Fantastycznie. A tutaj jest dokładnie na przestrzał powinny się, jak słońce przechodzi, to właśnie przez tą małą bramkę, która tam jest, to to jest właśnie oś. Te dwa małe kamienie, które tam widać. Tutaj jest też.
Midsummer Sunrise.
Mhm. Czyli stamtąd przychodzi, a tam jest,
Mid,
tam zachodzi słoneczko.
Midwinter Sun.
Hello, who's after a squelchy then? Oh, hello. Very small. What's your name, small one?
To teraz pokażemy Wam, jaka jest różnica, gdyby nie płacić dwudziestu paru funtów za bilet wstępu, tylko jeżeli ktoś chce sobie zobaczyć Stonehenge bezpłatnie. Oczywiście monument jest, jest rewelacyjny i, i to bez dwóch zdań, w sensie to jest miejsce, które jeżeli mieszka się w Anglii albo odwiedza się Anglię, to to jest jedno, jedno z miejsc, które, które trzeba odwiedzić tak naprawdę. Ale czy trzeba je odwiedzać za takie pieniądze? Myślę, że możecie się zdziwić. Popatrzcie. Teraz ta część jest płatna, ta część jest bezpłatna. <laughs> Nie możecie podejść bliżej niż, niż ten sznureczek tutaj.
Ech.
Wiadomo, że jeśli tam w, te, w części płatnej, tak jak płacisz za bilet, wchodzisz, możesz podejść bliżej, ale no wiadomo,
To się z tamtej strony sobie zobaczy. Mhm. I teraz wam pokażę,
różnica nie jest jakaś ogromna.
pokażę wam e, różnicę w zdjęciu. Te same ustawienia kamery.
Idziemy z powrotem.
Tak. Także w waszej ocenie pozostawię, czy warto płacić za bilet.
A z powrotem wracamy dróżką przez las. Nie chcemy iść zaraz koło drogi, tam autobusy jeżdżą. Poza tym dużo milej jest w lesie.
Przejść się kawałek. To na pewno.
I tak nie wieje.
Jeżeli ktoś nie ma ochoty płacić za, za atrakcję, to nadal może zostawić samochód na głównym parkingu i po prostu przejść sobie tymi dróżkami, którymi my teraz właśnie idziemy. I można dojść bardzo, bardzo blisko Stonehenge. Zresztą widzieliście na zdjęciach, jaka jest różnica. Dosłownie trzy metry może. Więc żadna różnica. Jeżeli już dojdziecie tutaj do, do Visitor Center i będziecie chcieli wybrać e, opcję darmową, to w tym momencie jak dochodzicie, nie idziecie ani do jednego, ani do drugiego okienka z biletami, tylko możecie iść albo jedną, albo drugą stroną. A tutaj normalnie można sobie przejść. E, te bilety są tutaj sprzedawane tylko i wyłącznie po to, żeby dojść do samej, e, do samego Stonehenge i żeby móc obejść je tak naprawdę dookoła. Jakkolwiek, tak jak pokazywaliśmy wam, tam jest bardzo dużo e, innych opcji, żeby zobaczyć sobie z dużej e, bliskości <laughs> tak naprawdę Stonehenge, tak, bez,
<laughs> Dużej bliskości. <laughs> I love it.
e, bez płacenia, więc tutaj śmiało można sobie przejść, to jest ogólnodostępne, parking nie jest płatny, więc można sobie zostawić swój samochód i nie trzeba się stresować e, tą horrendalną kwotą, którą oni sobie wymyślili za zobaczenie tej atrakcji. E, także idziemy do samochodu.
Zatem to była nasza wycieczka do Stonehenge. Pokazaliśmy Wam dwie opcje, a w zasadzie trzy opcje. Jak można wejść za darmo, jak można wejść z biletem i jak można wejść tam, gdzie trzeba mieć bilet, ale wejść za darmo poprzez National Trust albo English Heritage Membership. Więc e, dosyć dużo opcji, dla każdego coś miłego. I do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia.
Cześć!
Hej!